Witam wszystkich przyjaciele, jesteście na kanale Waylohr. Dziś pokażę Wam, jak przesłać folder z modami, wasze mody na serwer Aternos. Do tego najpierw potrzebujemy modów, które tam prześlemy, zarchiwizować je. Na przykład mam mody w folderze samego Minecrafta, więc w folderze Drog Minecraft, o tutaj, mamy folder mods. Załóżmy, że chcę przesłać ten jeden mod, który tu mam, na serwer Minecraft Aternos. Klikam na niego prawym przyciskiem myszy i musimy go zarchiwizować. W tym celu klikam prawym przyciskiem, przez siedem zip wybieram dodaj do archiwum, archiwizuję go w potrzebnym formacie, u mnie zip. Klikam OK i mamy teraz taki plik zip. Przechodzimy do naszego serwera. Wchodzimy do folderu World, czyli przez pliki i folder World. Tu przesyłamy ten plik zip. Wchodzimy do folderu mods lub gdzie wgraliście mody. Prześlę go po prostu do folderu pobrane, aby się tu wyświetlił. Przesyłam i teraz będziemy mieć ten mod na serwerze. To wszystko, z wami był Waylohr, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Dobrego dnia, do zobaczenia.